No a teraz zbliżam się do mistrzyń tego konkursu Młodzawy. Renatka, dlaczego wygraliście?
Nasze potrawy były wykonane na słodko, na słono i pieczenie chleba. Na słodko piekłyśmy miodownik z nadzieniem, z taką polewą orzechową, a w środku była masa z kaszy manny, dlatego że to są potrawy typowo zbożowe.
Manny.
Druga potrawa to było z ciasta drożdżowego. Piekłyśmy pierogi, które były z farszem, z kaszy, z ryżu, przepraszam, nie z ryżu, z kaszy, z białego sera, z dodatkiem mięty suszonej i świeżej.
Sera. Sera.
I te pierogi wyszły nam bardzo przepyszne. Naprawdę przepyszne. Jak robiłyśmy na próbę, nigdy nam takie nie wyszły jak dzisiaj. Do tego był podany jeszcze dip z jogurtu naturalnego, ze śmietaną i z miętą. I jeszcze piekłyśmy do konkursu chlebek.
I robiłyśmy masełko na bieżąco w słoiczku.
Reniu.
Świeżutkie masełko z konfiturą, był chlebek podany.
I ten świeży chlebek, cieplutki, z tym masełkiem, naprawdę smaki dzieciństwa, przepyszne, bardzo dobre. Chyba wszystko.
A mnie się wydaje, że jednego składnika nie wymieniłyście.
Jakiego?
Miłości.
Tak, miłości.
Miłości. A powiedzcie mi, dziewczyny, wy jesteście bardzo przecież młodym kołem.
Ale
Ile wy tu działacie?
tak, rozpoczęłyśmy naszą działalność 28 marca w
Ile? 3?
18.
2018 roku i od razu z kopyta wygrałyśmy wieniec dożynkowy.
Matko, trzeci rok. I pandemia.
Później w ubiegłym roku wygrałyśmy w tokarni pierwsze miejsce w konkursie igłą malowane. Koleżanka nasza Irenka Rutkowska krzyżykowym haftem wydziergała nam obraz Ojca Świętego, zajął pierwsze miejsce. Było to dla nas bardzo duże znaczenie, bardzo duża nagroda. A teraz, no wygrałyśmy teraz pierwsze miejsce. Bardzo się cieszymy. Jest
Oby tak dalej. Oby tak dalej.
nas 36 dziewcząt, różne charaktery, różne artystki. Jedne umią upiec, drugie umią zrobić coś artystycznie. Wygrałyśmy też palmę w ubiegłym roku, którą robiłyśmy w pandemicznym takim obostrzeniach, w domach, później żeśmy ją robiły na świetlicy. Także nasze koło bardzo prężnie działa. Są fajne dziewczyny, zgadzamy się, jest super. Naprawdę Młodzawy górą. Pińczów powinien się cieszyć, że ma takie dziewczyny jak my.
Okej, ale startowałyście do zera. I co, tylko wasze zaangażowanie, czy ktoś wam pomagał w tym?
Od zera. No nie, my same. Cały czas same jesteśmy, cały czas coś tworzymy.
Miałem na myśli wsparcie mężów, tak, o
A tak,
Tak, mamy wsparcie
Mirku nie
strażaków.
mężów, bo
wspomnę, tak, a także o władzach naszych administracyjnych.
czasami nie jedzą obiadów nasi mężowie, bo my jesteśmy na przykład 10 godzin albo 12, także mężom też dziękujemy za to, że mają dla nas cierpliwość i wyrozumienie. Tak, dostałyśmy wsparcie, remontowaliśmy teraz świetlicę. Pomógł nam Urząd Miejski w Pińczowie, nadmieniam, że starostwo w Pińczowie też. Wspólnie remontujemy ze strażakami, bardzo dużo nam pomagają strażaki. Także wspólnie chcemy stworzyć to miejsce, żeby było dla nas, dla ludzi, żebyśmy się mieli czym cieszyć i żebyśmy razem coś tworzyli.
Oprócz tego, że współpracujemy z władzami, robiłyśmy też kilka projektów. Miałyśmy taki projekt, w którym były gotowania, na przykład gotowanie w leśniczówce albo jakieś tam inne smaki. Miałyśmy też projekt taki Generacja 60+ dla seniorów, gdzie była gimnastyka rehabilitacyjna, gdzie były zajęcia komputerowe, gdzie były wyjazdy do teatru, gdzie były spotkania z psychologiem, był wyjazd do kina, do muzeum, na Wawel. Także całe lato żeśmy miały zajęcie.
Wspomagałyśmy naszych seniorów z naszych okolicznych miejscowości. Oprócz tego jeszcze brałyśmy udział w naszej akcji charytatywnej dla pana Ochwanowskiego w Domu Kultury, a ostatnio brałyśmy też czynny udział w promocji naszej książki o Młodzawach. Ta promocja była u nas w szkole podstawowej. Pani dyrektor z panem Zatorskim, z dyrektorem hospicjum w Busku organizowali tą całą promocję tej książki, a my robiłyśmy catering. Ostatnio też w środę chciałyśmy wspomóc taką akcją. Pojechaliśmy do hospicjum do Buska, zrobiłyśmy tam koncert z wierszami, z piosenkami w tym hospicjum. Byłyśmy bardzo zadowolone, usatysfakcjonowane, że to przed świętami mogłyśmy komuś coś dać od nas. To, co człowiek daje, to i otrzymuje. Może to było to też, że dzisiaj żeśmy wygrały, dlatego że my jesteśmy razem, wszystkie razem, 36 dziewcząt. Naprawdę fajne dziewczyny, bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy.
No i myślę, że wiele osób na pewno nas popiera, że to jest fajna grupa, fajne dziewczyny i bardzo byśmy chciały dalej tworzyć.
Jeszcze raz serdecznie gratuluję zwycięstwa, ale wcale jakoś nie jestem zaskoczony. Nie wiem dlaczego.
A my byłyśmy zaskoczone,
Ale za wystrój nie zdobyłyśmy.
dlatego że my byłyśmy zaskoczone, dlatego że dla nas to nawet i ta nagroda, czy siódma, czy ósme miejsce, nas też zadowoliło.
Pomału.
Nie mamy parcia takiego, że musimy wygrać. To, co robimy, nas cieszy.
Życzę Wam wesołych świąt, wszystkiego smacznego i do zobaczenia w Młodzawach.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie, za to, że tu jesteśmy.
Dziękujemy.
Zapraszamy do Młodzaw i też dla pana, dla całej gminy, dla całej społeczności życzymy zdrowych świąt, aby nam się wszystkim darzyło.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Jeszcze raz gratuluję.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.